Dojrzały wiek często stawia przed nami nowe wyzwania, ale warto zmienić perspektywę. Zamiast postrzegać je jako uciążliwą przeszkodę, dostrzeżmy w nich szansę. To możliwość odnowy, szansa na odzyskanie energii i zdrowia, by stać się silniejszym niż kiedykolwiek wcześniej. Każdy spacer, zdrowy posiłek czy minuta medytacji to nie tylko punkt w harmonogramie, ale inwestycja w przyszłość. To potwierdzenie własnej wartości oraz wagi, jaką przywiązujemy do zdrowia i długowieczności. Mężczyzna pełen sił i pewności siebie staje się lepszym partnerem, ojcem i dziadkiem. Odnowienie bliskości emocjonalnej z żoną pozytywnie wpływa na wszystkie sfery życia. Nie chodzi tu jedynie o powrót dawnej energii seksualnej, ale o odbudowę męskiej siły jako takiej. Pokonanie trudności to droga do najbardziej energicznej wersji samego siebie. To szansa, by napisać scenariusz przyszłych lat na nowo, przekształcając wyzwanie w bodziec do wzrostu i wzmocnienia. Nawet w najpotężniejszym mechanizmie istnieje ukryty hamulec, lęk i stres. To właśnie ta siła mentalna potrafi wszystko zatrzymać. Wielu mężczyzn wierzy, że to tylko siedzi w głowie, a męstwo i pewność siebie pozwolą zignorować zdenerwowanie. Niestety, takie podejście często pogarsza problem, zamieniając każdą porażkę w źródło nowego strachu. Umysł i ciało są nierozerwalnie połączone. Lęk uwalnia kortyzol, hormon walcz albo uciekaj, który w sytuacjach kryzysowych ogranicza przepływ krwi. Tymczasem erekcja wymaga czegoś odwrotnego, swobodnego dopływu krwi. Problem nie leży więc w słabości, a w reakcji biologicznej, która sabotuje cały proces. Pierwszym krokiem do przerwania tego błędnego koła jest nauczenie się zarządzania własną fizjologią. Pomocna może być technika oddychania kwadratowego. Wdech liczony do 4, wstrzymanie oddechu na 4 sekundy, wydech przez 4 sekundy i ponowne wstrzymanie na 4. Już 5 powtórzeń wysyła do układu nerwowego sygnał o bezpieczeństwie i kontroli. Istnieje jednak jeszcze potężniejsze narzędzie – otwarta komunikacja w związku. W spokojnej atmosferze, poza sypialnią, można powiedzieć partnerce: chcę się tym z tobą podzielić, ponieważ ci ufam i cenię naszą więź. Jest mi z tym ciężko i twoje wsparcie jest dla mnie bardzo ważne. W ten sposób osobisty problem staje się wspólną sprawą, a otwartość i bliskość emocjonalna stają się aktem siły, a nie słabości.
Wielu mężczyzn uważa, że gdy zmiana stylu życia nie przynosi efektów, pozostaje im jedynie wybór między tabletką a rezygnacją. Jednak nauka nie stoi w miejscu. Współczesna medycyna poczyniła ogromne postępy w dziedzinie męskiego zdrowia seksualnego, oferując zaawansowane metody leczenia, które celują w przyczynę problemu, a nie tylko maskują objawy. Odmładzanie tkanek, optymalizacja procesów biologicznych i przywracanie naturalnych funkcji dają nadzieję tam, gdzie kiedyś był impas. Warto poznać dostępne opcje i omówić je z lekarzem. Przykładowo, terapia falą uderzeniową o niskiej intensywności, LSWT, może obudzić uśpione naczynia krwionośne w miednicy, stymulując tworzenie nowych dróg dla przepływu krwi. To nieinwazyjny zabieg nastawiony na długoterminową poprawę krążenia. Innym kierunkiem jest terapia zastępcza testosteronem. Z wiekiem poziom tego hormonu może spadać, wpływając na libido, energię i funkcje erekcyjne. Pod kontrolą specjalisty terapia ta może przynieść fundamentalną zmianę. Nawet akupunktura wykazuje obiecujące wyniki w regulacji przepływu energii i redukcji lęku. Najważniejsze to pamiętać, że wybór istnieje. Historia 68-letniego Iwana, który był w związku małżeńskim od 4 dekad, doskonale to ilustruje. Panie doktorze, powiedział, kiedyś mogliśmy z żoną milczeć godzinami w jednym pokoju i było to komfortowe. Teraz ta cisza krzyczy. Iwan, jak wielu mężczyzn, wierzył, że milczeniem chroni partnerkę przed swoimi problemami. Jednak cisza nie chroni. Ona zatruwa. Partnerka czuje się niechroniona, lecz odrzucona. Zaczyna wątpić w swoją atrakcyjność, podejrzewać zdradę, obwiniać siebie. Brak komunikacji tworzy przepaść zbudowaną z domysłów i urazów, niszcząc więź budowaną latami. Pewnego dnia Iwan zrobił coś, co odmieniło jego życie. Wrócił do domu, zaparzył żonie herbatę, usiadł obok i powiedział: Muszę być szczery. Unikałem cię. To nie twoja wina. Jesteś miłością mojego życia. Problem leży we mnie. Wstydzę się, bo moje ciało mnie zawodzi, a ja nie wiedziałem, jak ci o tym powiedzieć. Po raz pierwszy od wielu miesięcy płakali razem. To doświadczenie pokazuje, że drugi krok na drodze do rozwiązania problemu to uczynienie go wspólnym celem. Pytanie, co mam teraz zrobić, zmienia się w jednoczące, jak sobie z tym poradzimy. Razem można odkrywać diety bogate w tlenek azotu czy chodzić na wspólne spacery. Wsparcie bliskiej osoby jest bezcenne i przekształca wstyd w pracę zespołową.
Powszechnym błędem jest myślenie, że męskie zdrowie seksualne sprowadza się wyłącznie do seksu. Taki pogląd zawęża perspektywę i pomija znacznie ważniejsze aspekty. Stając w obliczu zaburzeń erekcji, mężczyzna otrzymuje szansę na okazanie sobie szacunku i odnowienie swojego życia. Chodzi nie tylko o sprawność seksualną, ale o ogólną energię życiową. Poprawa krążenia, optymalizacja poziomu testosteronu oraz redukcja lęku i stresu wpływają pozytywnie nie tylko na erekcję, ale także na ogólny wigor, jasność umysłu, zdrowie serca i długowieczność. Droga do odnowy zaczyna się od zmiany postrzegania. Należy zobaczyć w tym wyzwaniu nie problem, lecz szansę na stanie się najsilniejszą i najzdrowszą wersją siebie. Każdy spacer, zdrowy posiłek i głęboki oddech to inwestycja w przyszłość. Proponowane metody, od ćwiczeń fizycznych, przez właściwe odżywianie, po zarządzanie stresem, to kompas na drodze do odzyskania siły. To nie tylko informacje, ale pewność, że nic nie jest stracone i istnieją wszelkie możliwości, by prowadzić pełne życie. Wystarczy wyobrazić sobie, jak zmieni się życie i związek za pół roku, jeśli zastosuje się choć jedną z tych zasad. Pobudka z nową energią, pewne spojrzenie na ukochaną kobietę, odbudowa więzi emocjonalnej, która wydawała się utracona na zawsze. To nie marzenia, ale realny wybór, którego każdy może dokonać. To dopiero początek drogi, a twoja wartość jako człowieka pozostaje niezmienna. Wyzwanie dojrzałości to szansa na rozpoczęcie nowego rozdziału, pełnego energii, zdrowia i bliskości.